Dołączyła już do mnie ponownie Zuzanna Wirtek-Lewandowska.
Dzień dobry.
O, za tobą Niechorze. Zobacz, jaki piękny poranek nad morzem. Nie wiem, czy słyszałaś, ale mówiłam o tym, że w czasie Wielkiego Tygodnia we Włoszech pogoda nie dopisuje i tam bardzo obfite opady deszczu. U nas o poranku też deszcz w Warszawie, ale czy możemy spodziewać się równie obfitych opadów deszczu w trakcie świąt Wielkiej Nocy?
Faktycznie dzisiaj w Rzymie nawet możliwe burze i w ciągu najbliższych dni, w sobotę, w niedzielę, a nawet i w poniedziałek u nas także momentami intensywne opady deszczu i możliwe burze. Oczywiście po przejściu burzy wyjrzy do nas słońce, będzie też ciepło, powyżej 20 stopni, ale także u nas też spodziewamy się intensywnych opadów deszczu i także możliwe, że będą występować burze. Dzisiaj akurat nie. Dzisiaj faktycznie opady deszczu o poranku w wielu miastach na północnym wschodzie. Dzisiaj w drugiej części dnia przydadzą się parasole, ale będzie ciepło do 25 stopni, a jutro nawet do 27 stopni i dużo słońca. Zaglądamy nad morze. Tutaj jeszcze trochę więcej chmur na niebie. Widać, że także silny wiatr umiarkowany, momentami silniejszy, przeważnie pochmurno i w drugiej części dnia przelotne opady deszczu mogą pojawić się w okolicach Zatoki Gdańskiej. Tam przydadzą się parasole, przewaga chmur na niebie dzisiaj na Pomorzu Środkowym, a więcej słońca na Pomorzu Zachodnim. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy. I tak dzisiaj nad Polską będą wędrowały chmury. W ciągu najbliższej doby nad Polską z południa na północny wschód będzie przemieszczał się deszczowy front atmosferyczny związany z układem niskiego ciśnienia i to właśnie on przyniesie nam chmury oraz opady deszczu w drugiej części dnia na północnym wschodzie Polski. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce dużo słońca, w Poznaniu, ale w pozostałych miastach przewaga chmur na niebie, chociaż jeszcze przejaśnień możemy spodziewać się właśnie na Nizinie Szczecińskiej. Opady deszczu w Gdańsku najchłodniej dzisiaj. W Kołobrzegu 14 stopni, a najcieplej w Poznaniu tutaj do 24 stopni. Wiatr umiarkowany. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu oraz na Podlasiu zachmurzenie duże, większych przejaśnień możemy spodziewać się na ziemi łódzkiej. Opady deszczu w Olsztynie, w Suwałkach oraz w Białymstoku. Na termometrach od 16 stopni na Suwalszczyźnie do 23 stopni w Warszawie oraz w Łodzi. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce pogodnie, słonecznie. Słońca tutaj dzisiaj nie zabraknie, bez opadów. Najchłodniej na Podhalu 19 stopni, a najcieplej będzie w Krakowie nawet do 25 stopni. Do 25 stopni także dzisiaj w Zielonej Górze, we Wrocławiu 24 stopnie, w Opolu i w Katowicach także 24 stopnie. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.